Trzepak był naszym boiskiem, siłownią i sceną. Tu spędzało się pół dnia bez żadnych planów. Gra w gumę była hitem każdego podwórka. Proste zasady, a emocje większe niż w niejednej grze. Wyścigi kapsli potrafiły trwać godzinami. Tor w piasku był ważniejszy niż asfalt.
Składak to był prestiż. Każdy miał swoje triki, jak zrobić z niego rakietę.
Ten dźwięk tarczy telefonicznej pamięta każdy, kto szukał kolegi u jego mamy. Pegasus był bramą do innego świata. Mario i Contra dawały radość na całe popołudnia.
Kasety V H S przewijało się ołówkiem, a nagrania z telewizji były skarbem.
Na bazarze kupowało się wszystko, od gier po zabawki, często całkiem pirackie. Guma turbo była walutą. Historyjki zbierało się jak najcenniejsze karty. Wyprawa za blok była ekspedycją życia. Nikt nie mierzył kilometrów, tylko przygody.
Nie było dzwonienia czy pisania.
Po prostu pukało się do drzwi i pytało: wyjdziesz? Komiksy T M Semic były naszym Marvel Cinematic Universe. Każdy odcinek czytało się z wypiekami. Telewizja miała dwa kanały i każdy wiedział, co będzie leciało w niedzielę. Śnieg smakował jak najlepszy deser. Rodzice mówili, żeby nie jeść, więc jedliśmy więcej. Gra w klasy wymagała tylko kredy i odrobiny fantazji. Resztę robiła wyobraźnia. Zasada była jedna. Wracasz, kiedy zapalą się latarnie. Proste i działało. Czasem jedyną zabawką był patyk i wystarczał, żeby powstała cała zabawa.
Gry na pierwszych komputerach ładowały się z kasety,
a każda minuta czekania była magią. Kiedy nie było piłki, robiło się ją ze skarpet i grało się dalej, bez gadania. Najważniejsze, żyło się chwilą. Bez rejestrowania, bez pośpiechu. Po prostu razem. Jeśli chcesz więcej takich odcinków, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych dwudziestu faktów o